Cześć, tu Szkolna Telewizja Beka. Przegląd wiadomości szkolnych.
Mija maj. Pracowity miesiąc zarówno dla uczniów, jak i nauczycieli. Wielkimi wydarzeniami były Złota Nutka, czyli szkolny konkurs piosenki, uroczyste rozstrzygnięcie konkursu organizowane przez nasze koło regionalne Ziemia Jędrzejowska w Legendach. Ogłoszenie laureatów konkursu Moje wymarzone miejsce pracy. Posadzenie jodły papieskiej na terenie naszej szkoły. Coroczna akademia z okazji trzeciego maja oraz mniej ważne wydarzenia, o których będziecie mogli usłyszeć w dalszej części programu.
W Centrum Kultury w Jędrzejowie odbyła się uroczysta prezentacja projektu pod tytułem Moja mała ojczyzna – Ziemia Jędrzejowska w legendach. Uczniowie zaprezentowali najciekawsze legendy, a opowieści o powstaniu klasztoru i o zbóju Herszcie przedstawili w formie, w formie krótkich inscenizacji. Rozstrzygnięty został również konkurs zorganizowany we współpracy ze Stowarzyszeniem Lokalnej Grupy Działania Gryf, która jest również sponsorem nagród. Wśród, wśród, wśród laureatów było wielu uczniów naszego gimnazjum. Serdecznie gratulujemy!
Prezentację projektu przygotowało koło regionalne w składzie Dominika Habus, Edyta Jakimiec, Olga Michalska, Dominika Nawrot, Martyna Putowska, Agnieszka Skrzypiec, Karolina Gądek, Mateusz Suchmiel, Aleksandra Bugajska, Tatiana Jerzewska i Maria Kocimska. Opiekunami koła są y, pani Edyta Maciąg, Agnieszka Szymańska i Ewa Wydrych. Oprawę muzyczną przygotowała pani Dorota Mierzwińska oraz jej podopieczni Patrycja Kowalska, Karolina Stępień, Jakub Jawor, Karolina Musiał, Pata- Katarzyna Paździora, a o scenografię zadbała pani Małgorzata Bielecka.
Czternastoosobowa grupa uczniów z naszej szkoły pod opieką pani Małgorzaty Bieleckiej wzięła udział w finale wojewódzkiego konkursu na najlepszy projekt uczniowski pod tytułem Moje wymarzone miejsce pracy. Nasza szkoła po raz pierwszy zaangażowała się w tego typu przedsięwzięcie i okazało się to ogromnym sukcesem. Grupa informatyków zajęła wysokie trzecie miejsce. Oprócz tego Kamil Sajdak i Piotr Purchała zostali wyróżnieni za kreatywne podejście i zwrócenie uwagi na szczególnie ważny w dzisiejszych czasach rynek pracy. Po raz pierwszy została również przyznana dodatkowa nagroda przez Państwową Inspekcję Pracy, która przypadła autorom projektu o zawodzie ginekologa. Bardzo miłą niespodzianką były nagrody ufundowane przez burmistrza miasta Jędrzejowa Marcina Piszczka. Serdecznie gratulujemy wszystkim uczestnikom: Marcie Lato, Mateuszowi Suchmielowi, Marcinowi Suwale, Tymoteuszowi Przyłuckiemu, Oldze Michalskiej, Dominice Nawrot, Agnieszce Skrzypiec, Kamilowi Sajdakowi, Piotrowi Purchale, Kamilowi Kośmidrowi, Mateuszowi Kielisiowi, Natalii Pazerze, Martynie Putowskiej, Dominice Habus.
W związku z beatyfikacją papieża Jana Pawła drugiego nasza szkoła wzięła udział w projekcie edukacyjnym Świętokrzyskiego Kuratora Oświaty Żywe pomniki beatyfikacji Jana Pawła drugiego. Uczniowie ze szkoły podstawowej i gimnazjum mogli obejrzeć prezentację multimedialną o Janie Pawle drugim, przypomnieć sobie krótką historię jego życia i wysłuchać najpiękniejszych pieśni śpiewanych papieżowi podczas pielgrzymek. Nad częścią artystyczną czuwali Anna Kopcińska-Sulesz, Beata Zając. O godzinie dwunastej dyrekcja szkoły wraz z delegacją młodzieży posadziła jodłę papieską na zieleńcu szkolnym. Drzewko zostało poświęcone przez księdza, księdza Zbigniewa Przygockiego. Ta jodła nawiązuje do umiłowania przyrody przez naszego wielkiego rodaka Karola Wojtyłę. dziewiątego maja dwa tysiące jedenastego roku w Wojewódzkiej Bibliotece Publicznej imienia Witolda Gombrowicza w Kielcach odbyło się rozstrzygnięcie konkursu pod tytułem Zapomniani bohaterowie historii najnowszej naszego regionu. Biskup Czesław Kaczmarek i Tadeusz Szymon Włoszek. Celem konkursu było pogłębienie wiedzy o najnowszej historii regionu świętokrzyskiego oraz upowszechnienie wiedzy o biskupie Czesławie Kaczmarku i Tadeuszu Szymonie Włoszku, zapomnianych bohaterach historii najnowszej. Organizatorami konkursu byli Świętokrzyskie Centrum Doskonalenia Nauczycieli w Kielcach, Muzeum Historii Kielc oraz Kuratorium Oświaty w, Oświaty w Kielcach. Drugie miejsce w kategorii prezentacja multimedialna zajęły Ania Sobczyk z klasy drugiej B i Karolina Karkocha z klasy trzeciej F. Trzecie miejsce w kategorii plakat zajęła Ania Sobczyk. Wyróżnienie w kategorii plakat otrzymały Dominika Nawrot i Agnieszka Skrzypiec.
Na, na dwudniową wycieczkę do Warszawy pojechały klasa druga A i druga D wraz z opiekunami. Uczniowie zwiedzili miasto w obrębie staromiejskich murów, poznali najwspanialszy szlak Warszawy, zabytkowe Śródmieście oraz zabytki dawnych przedmieść. Jednak najwięcej emocji dostarczyło młodzieży zwiedzanie Muzeum Powstania Warszawskiego. Lekcja historii na długo pozostanie w pamięci naszej młodzieży. W naszej szkole uczczono dwustą dwudziestą rocznicę uchwalenia Konstytucji trzeciego maja. Uroczystą akademię przygotowały panie Iwona Górska, Jolanta Piasecka i Dorota Mierzwińska wraz ze swoimi wychowankami. Piękne pieści, pieśni, wzruszające patriotyczne wiersze przypominały, czym był dla Polski trzeciego maja.
Marcin Maludziński zajął pierwsze miejsce w ósmym Regionalnym Turnieju Wiedzy Informatycznej. W turnieju tym brali udział uczniowie z gimnazjów w Słupi, Szczekocinach, Lelowie i Rządzach oraz Kroczycach. Uczestnicy musieli zmierzyć się z pytaniami teoretycznymi z zakresu informatyki, a następnie finałowa trójka z zadaniami praktycznymi. Zadania te sprawdzały umiejętność obsługi i wykorzystania programów z grafiki komputerowej, arkusza kalkulacyjnego oraz edytora tekstu Word. Marcin po szlachetnej rywalizacji pokonał wszystkich i w nagrodę otrzymał urządzenie wielofunkcyjne H P.
szesnastego kwietnia zakończyła się jedenasta edycja, jedenasta edycja Ligi Tenisa Stołowego. W kategorii dziewcząt z grupy szkół gimnazjalnych uczennice naszej szkoły zajęły trzecie miejsce Renata Blicharska pierwsza C, piąte miejsce Ewelina Gniazdo trzecia A, szóste miejsce Patrycja Kowalska pierwsza B. W kategorii chłopców Karol Wojtasik uplasował się na czwartej pozycji. Drużynowo nasze gimnazjum zajęło wysokie trzecie miejsce. Serdecznie gratulujemy wszystkim uczestnikom turnieju, a opiekunom w składzie Marta Kamińska, Tadeusz Sopel oraz Tomasz Puchrowicz dziękujemy za doskonałe przygotowanie naszej prezentacji.
Trwa sezon wycieczkowy. W tym roku po raz pierwszy uczniowie naszej szkoły będą mieli okazję wyjechać na wycieczkę swego życia do Paryża. Uczniowie będą mieli okazję wjechać na wieżę Eiffla, popłynąć nocnym rejsem na Sekwanie, odwiedzić fabrykę perfum oraz zwiedzić Paryż, Luksemburg, a także poczuć się dzieckiem w Disneylandzie. Drugą y, równie wspaniałą wycieczką jest rajd, gdzie uczniowie pieszo zwiedzą Góry Świętokrzyskie.
Wiadomości prowadziła dla Was Olga Michalska
I Klaudia Adamczewska.
Dziękujemy.